Ooh, so come on and
Czym właściwie jest wada? Mówi się całkiem słusznie, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia i to stwierdzenie pasuje do Xiaomi Mi dziewięć jak ulał, bo skoro telefon kosztujący niecałe dwa tysiące złotych daje mi prawie tyle samo radości co jego dwukrotnie drożsi rywale, a jego aparat nie ma się czego wstydzić przed najlepszymi, nie mam serca go za cokolwiek krytykować.
away. Give the love for me a chance. Let the beating of your heart lead into mine.
Ocena zawsze zależy zresztą od klasy cenowej urządzenia. Na szczęście, zarówno jeżeli patrzycie na Mi dziewięć w kontekście hmm, może dołożę sobie trzy stówki, wezmę zamiast Huawei Lite'a, jak i hmm, kupię sobie dwa w cenie Galaxy S dziewięć, mogę z czystym sumieniem powiedzieć warto. Wszystkie telefony z górnej półki drożeją i Mi dziewięć nie jest żadnym wyjątkiem, ale tutaj przynajmniej po pierwsze nadal jest relatywnie tanio, a po drugie Xiaomi rok w rok skraca dystans do Samsunga czy Apple, więc mamy przynajmniej poczucie, że podwyżki są uzasadnione. I wiecie co? Będę porównywał Mi dziewięć właśnie do tych najdroższych telefonów, bo zdecydowanie bliżej jej do tego segmentu niż do najnowszych perełek z oferty Kruger and Matza. Mi dziewięć jest takim świadectwem tego, czego Chińczycy uczyli się przez ostatnie lata. Kiedyś mieli słabe aparaty, dziś już nie. Kiedyś brakowało im wielu funkcji pobocznych, teraz już prawie nie. Kiedyś Netflix nie działał w H D, brakowało N F C, brakowało L T E osiemset megaherców, lista kompromisów była spora. No i brakowało stylu. Jeszcze zeszłoroczny Mi osiem wyglądał jak iPhone dziesięć dla ubogich i to na tyle, że słowo inspiracja okazywało się zbyt miękkie, żeby opisać, co się właściwie odwaliło. Inspiracja byłaby wtedy, kiedy na przykład oglądałbym Titanica, spodobałoby mi się jedno z ujęć i postanowiłbym, że zrobię coś w podobnym tonie do tej recenzji. Ale jeżeli zatrudniłbym Leonardo DiCaprio, żeby w ostatniej scenie testu utopił się ratując Mi dziewiątkę, bo nie jest wodoszczelna, to w zależności od kontekstu bardziej pasowałby zwrot parodia albo plagiat. Choć z drugiej strony to byłaby pewnie najlepsza recenzja w historii. Dziewiątka natomiast nie jest najpiękniejszym telefonem na rynku i unikalnym płatkiem śniegu, tak żeby malować ją jak jedną z tych chińskich dziewczyn, ale raczej nie pomylicie jej z niczym innym. Ładnie odbija światło, jeden z wystających niestety obiektywów został przyozdobiony obwódką, bo dlaczego nie, smukła całość dobrze leży w dłoni i nie jest nawet przesadnie duża. Chociaż jedną dłonią trudno Mi dziewięć obsługiwać. No i spoko, że Xiaomi dorzuca w zestawie dedykowane etui, bo telefon jest nienaturalnie śliski. Ja wiem, że teraz wszystkie smartfony ślizgają się i świecą tak, jakby je robili w jednej fabryce z olejem, ale ten wręcz dosłownie kilkukrotnie wypadał mi z ręki, kiedy byłem trzeźwy, więc uważajcie. Summa summarum wygląda jak flagowiec, a skoro już idziemy tym tropem, to najpierw omówmy sobie, co jest w nim właśnie flagowego, a jakie są różnice względem wszystkich drogofonów.
Ekran to mocna strona. Nie wyświetla aż tak ładnych kolorów i nie jest tak jasny jak te z Samsunga, ale póki nie macie bezpośredniego porównania, niczego nie będzie Wam brakowało. Wcięcie w formie malutkiej łezki nie rzuca się w oczy. Mamy Always on Display i opcję zmiany interfejsu na ciemny, żeby zrobić jak najlepszy użytek z AMOLEDa, no i optyczny czytnik linii papilarnych. Czasami się myli, ale to nie może być ten sam sensor, który wepchnęli wcześniej do Mi osiem Pro, bo jest zdecydowanie szybszy. Bez rewolucji, ale taki solidny przeskok o pół generacji do przodu. Używałem, nie wyklinałem, spoko. A skoro o szybkości, większe wrażenie zrobiła na mnie szybkość nie działania czytnika, tylko samego smartfona. I gwarantuję Wam, że pod względem pracy apek, gier i trzymania ich w pamięci, to raczej Wy będziecie mogli patrzeć z satysfakcją na osoby, które wydały na telefon więcej, a nie one na Was. Więcej mówić nie trzeba, smartfon naprawdę śmiga, mocy wystarczy na lata. Lata, z których piękne wspomnienia, na przykład z wakacji kupionych za kasę zaoszczędzoną dzięki temu, że wybraliście najtańszego flagowca, to by były tak ze trzy dni w Białymstoku, utrwalicie za pomocą dobrego głównego aparatu z dwukrotnym przybliżeniem i szerokim kątem. Kiedy miałem go przy sobie i robiłem zdjęcia, ani razu nie zrobiło mi się szkoda, że nie mam akurat w kieszeni droższego telefonu. Główny obiektyw ma aż czterdzieści osiem megapikseli, bo wykorzystuje ostatnią matrycę Sony, tak jak wiele innych nowych telefonów. Dostajemy nawet opcję robienia czterdziestoośmiomegapikselowych zdjęć i teraz wymienię Wam wszystkie sytuacje, w których to okazuje się użyteczne. Już.
When I dream of you, the sun is never there. And when I sing of you, you seem to disappear.
Te czterdzieści osiem megapikseli to bardziej po to, żeby łączyć dane z czterech pikseli w jeden i zapewniać świetne zdjęcia w dobrych warunkach oświetleniowych i wręcz spektakularne wczesnym wieczorem. Rozpiętość tonalna robi robotę. Filmy maksymalnie w cztery K zachęcają do nagrywania niezłą stabilizacją i wysoką szczegółowością. Są drobne problemy z tak zwanym rolling shutter, czyli zakrzywianiem szybko poruszających się obiektów, ale to rzadkość. Nocą Mi dziewięć nie jest tak dobry jak Mate dwadzieścia Pro albo Pixel trzy, a osobny tryb nocny mi się nie podoba, bo sztucznie poprawiane zdjęcia wyglądają czasami wręcz jak kadry z komiksu. Ale znowu, wydaje mi się, że żaden inny telefon w podobnej cenie nie ma do dziewiątki startu, a autofokusa w bardzo przydatnym szerokim kącie zazdrości nawet Galaxy S dziesięć. Przednia kamerka dobrze radzi sobie z rozpoznawaniem twarzy, którego możemy używać zamiast czytnika linii papilarnych i rewelacyjnie się składa, bo najlepiej nadaje się moim zdaniem właśnie do tego. Nie no, trochę przesadzam, nie jest ani specjalnie zła, ani specjalnie dobra, bez fajerwerków, bez autofokusa, często prześwietla niebo, średnio oddziela obiekty od tła, ale jest szczegółowa i większości osób pewnie wystarczy.
A skoro już tak pluso-minusowo, niewiele rzeczy w oprogramowaniu jest mnie w stanie jeszcze zaskoczyć. Ostatnio na przykład to, że kiedy piszę na telefonie, to pierwszym słowem proponowanym przez klawiaturę jest kefir, mimo że tylko raz robiłem listę zakupów. No i podobnie zaskoczyło mnie, że Xiaomi w kwestii softu trochę rozlało się mleko sfermentowane. Mówiłem w teście Mi osiem Pro, że podoba mi się nakładka M I U I dziesięć, ale w wersji na Mi dziewięć roi się od drobnych błędów. Dziewiątka często błędnie interpretuje gesty, przez co trudno mi włączyć menu multitaskingu albo wyjść do ekranu głównego, jeżeli nie robię tego z aptekarską dokładnością. Ciągle zawiesza mi się Twitter i tylko Twitter, żadna inna apka. Mimo na około sześćdziesięciu metrów miejsca wokół wcięcia, na pasku powiadomień nie ma powiadomień z aplikacji. Niektóre elementy interfejsu są nieprzetłumaczone albo przetłumaczone myląco, kontrast tekstu na powiadomieniach w trybie ciemnym jest za niski i tak dalej. Dodatkowo, i to serio zagadkowa sprawa, filmy, które oglądam na YouTubie na Mi dziewięć mają dziwnie niską jakość. Ciągle widzę jakieś artefakty. Na przykład tę bezcenną wazę z dynastii Ming. Nie no, artefakty obrazu, których na innych urządzeniach nie ma. Pewnie bym tego nie dostrzegł, ale po pierwsze sprawdzałem głównie własne materiały, które znam klatka po klatce i wiem na przykład, że nie wstawiałem w danym przejściu białego tła, a tutaj pojawia się na pół sekundy, a po drugie przesiadałem się z Galaxy S dziesięć, więc od razu zauważyłem, że coś jest lekko nie tak. Sama nakładka jest ładna, intuicyjna i jeżeli błędy znikną po aktualizacjach, a jest na to spora szansa, to nie było tematu i polecam ten system. Na razie bez tragedii, ale nie tego oczekuję od flagowca. Rozczarowała mnie też jakość dźwięku. Łatwo zasłonić pojedynczy średni głośnik na dole, na słuchawkach nie jest tak głośno i klarownie jak mogłoby być i nie ma mini jacka. Tak więc są tutaj niby wady, ale nie przesadzajmy. Czy wadą jest to, że telefon za dwa tysiące złotych robi kilka rzeczy tak jak inne telefony za dwa tysiące, a nie te za cztery? Moim zdaniem najważniejszy w smartfonie jest ogólny komfort użytkowania, którego nie da się przełożyć na specyfikację i suchy wykaz plusów i minusów. Nawet z tysiącami megaherców i dziesiątkami megapikseli smartfon może okazać się mega szajsem. I na szczęście w Mi dziewięć niewiele jest rzeczy, które psują sielankowy odbiór. Dźwięk? Szału nie ma, ale co to za problem wczuć się w muzykę? Akumulator? Wytrzymywał tylko od rana do wieczora, ale Xiaomi rozpieszcza wsparciem dla szybkiego indukcyjnego ładowania i Quick Charge cztery. W zestawie na razie dostajemy ładowarkę Quick Charge trzy i tak szybką. Wydajność tak całościowo oczarowuje, a jeżeli wkurza Was brak mini jacka czy slotu na microSD, może pocieszy Was obecność kilku innych pozytywnych reliktów przeszłości, diody powiadomień i portu podczerwieni.
And set your conscience far away. Give the love from me a chance. Let the beating of your heart lead into mine.
Z większością ubytków w dziewiątce zetkniecie się w każdym telefonie do dwóch tysięcy złotych, ale w żadnym nie dostaniecie w zamian najmocniejszego procesora, świetnego aparatu, rewelacyjnego ekranu i dobrej jakości wykonania. Przynajmniej nie w komplecie. Tak jak mówiłem, w tej cenie aż nie wypada krytykować, bo to, czego brakuje względem najdroższych, dla mało kogo będzie warte dopłacenia tysiąca czy dwóch tysięcy złotych do Huawei'a, iPhone'a czy Samsunga. A propos najdroższych smartfonów Huawei'a, to za tydzień będę miał P trzydzieści Pro i od razu zaczynam testy, więc subskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły Was te materiały. No i w ogóle na kanale po filmie na temat Galaxy S dziesięć pojawiło się mnóstwo nowych osób, za co serdecznie dziękuję, bo to ogromny motywacyjny kop. No i firmy zaczęły mnie też traktować tak dostojniej, poważniej, więc no nie ukrywam, że to pomaga. W opisie są odnośniki do aktualnych cen Xiaomi Mi dziewięć, klikając też im pomagacie. No i linki do moich profili na fejsie i Twitterze, na tym drugim nawet całkiem sporo piszę. Tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia. Dzisiaj tak sztywno.
Fireworks and even the smallest show. Sometimes you wanna raise your walls to a higher point, but you don't have to tell me anymore. But I'd like to know that soon.